No super, ma przede wszystkim talent, ona studiuje wokal, krótko mówiąc, na Akademii Muzycznej, na Uniwersytecie Muzycznym. Jest na drugim roku. No i kibicuję jej od najmniejszy, od najmniejszych lat. Można powiedzieć, miała już debiut z Golec Orkiestrą w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy właśnie wspólnie z nami na dużym koncercie w telewizji Polsat właśnie występowała. Wtedy też śpiewał e, Łukasza syn Bartek i jego młodsza córeczka Tosia w trójkę wtedy. I rzeczywiście ta pasja od tego okresu cały czas rozkwita, bo ona jej skończyła mu-, szkołę muzyczną na fortepianie, później, prawda, cały czas się kształciła wokalnie w Akademii, e, można powiedzieć, teatralnej, w Akademii Młodych Talentów tutaj w Warszawie jest taka właśnie też bardzo ciekawa instytucja i myślę, że jeżeli jest ten brylant, to trzeba go szlifować i trzeba dać szansę. Z każdej piosenki, którą ona właśnie pisze, bo pisze bardzo piękne teksty, bardzo piękną muzykę tworzy, no ja się cieszę, to jest, że tak powiem, coś niesamowitego i kibicuję, będę na każdej, jak to się mówi, polu pomagał.